Cześć, dzień dobry, witam was serdecznie w kolejnym odcinku Uncharted cztery. Jak wiecie, ostatnio skończyliśmy właśnie oto jakby w takiej komnacie, tak mi się wydaje, że to tak można nazwać. Jesteśmy oczywiście z bratem Samuelem, no i słuchajcie, szukamy jakichkolwiek podpowiedzi, które mogą nam powiedzieć coś więcej, gdzie może być skarb. Ogólnie, no będzie co szukać, jest sporo rzeczy. Dobra, zobaczmy sobie najpierw tutaj.
I pusto.
No dobra, czyli tutaj nic niestety nie mamy. Ogólnie widzę, że musimy przeszukiwać każdą prawie szufladę, więc naprawdę będzie...
Złodziej.
No faktycznie, czyli będzie tutaj naprawdę sporo rzeczy do przeszukania. Ale już wiemy, że jednego pirata uznali jako złodziej, czyli no zarąbał po prostu coś pewnie. Jakieś wskazówki albo jakiś skarb.
Co to?
Dobra, tu mamy
Stary wykaz. Mnóstwo skarbów.
dziesięć tysięcy monet srebrnych, mongolskich trzydzieści pięć kilo, ło, dziewięćdziesiąt dwa kilo, sto osiemdziesiąt jeden kilo, pięćset czterdzieści cztery, o cztery tysiące, nie ja pierdzielę. Dobra, czyli <clears throat> mamy wykaz prawdopodobnie tego skarbu, którego my poszukujemy oczywiście, tak mi się przynajmniej wydaje. Ale tu mamy jakąś skrzynię, zobaczmy co w niej jest. Też jest pusto.
No i nic.
Hmm, gdzie to mo...
Pełno tu pustych półek.
Gdzie to może być? To jest pytanie, kurczę. Tutaj nic nie mamy. O, tu jest jakiś...
Kapitan Avery.
Bardziej bym powiedział jego głowa. A bardziej bym powiedział pół głowy.
Lepsze czasy masz za sobą.
<laughs> Dobra, tutaj coś jest do przeszukania. Jest, dobra. Otwórzmy sobie szufladkę.
Pusto.
Też pusto, no. Hmm, pytanie teraz, czy my w ogóle coś tutaj znajdziemy? Hmm, tu nic nie ma, dobra. Tu jest następna szuflada.
No hej.
O, jest jakiś, jakiś papier.
Ha, kolejny. Czy to było na tych półkach?
Hmm, czyli kolejny spis e, skarbu, na to by wyszło. Dobra. Czekajcie, bo...
Ej, Nathan, patrz na to!
Na co?
Co masz?
Monety z Libertalii.
Mhm.
To symbol Avery'ego.
Mhm.
Przetapiał złoto i bił własną monetę.
Sądząc po tym i tych listach załadunkowych, skarb był tutaj.
Tak. A to rodzi pytanie, gdzie jest teraz?
Dobra, no to wiemy, że walczyli na zewnątrz.
Ta, a potem w środku.
Koloniści go rąbnęli?
Nie. Próbowali odzyskać swoją własność. Zobacz. To Avery. Tew. Ojcowie Libertalii.
I to wszyscy jako złodzieje.
Oznaczeni słowem złodziej. Nie morderca, nie tyran.
Złodziej. Kiedy koloniści się tutaj wdarli, skarbu już nie było.
Tak, bo ci dwaj go zacharapcili dla siebie. Piracka natura, tak?
Piracka natura.
Gdzie jest skarb?
Ha. Wiem, gdzie go wzięli.
Co? Gdzie?
O, mapa.
To mapa.
Ta, a tam? To nasz skarbiec.
To mapa Libertalii.
No, przejdź na drugą stronę wyspy i patrz. O tam.
O.
New Devon. Czy Avery był z Devon w Anglii?
Ano był. Te domy są naprawdę olbrzymie.
Hmm.
I każdy z nich ma swój symbol.
Bo oni tam mieszkali.
Proponuję wejść na tamtą wieżę hmm? I się rozejrzeć.
New Devon nadchodzimy.
No dobra, czyli mamy jakąś wskazówkę, tylko teraz pytanie, czy faktycznie to tam będzie. Okej, i co teraz?
No, to jak tam wejdziemy?
No właśnie, jak tu wejść? Co? Na górze jakoś trzeba będzie. Okej, czekajcie, teraz tak, spójrzmy sobie. Jakbyśmy się mogli tu wdrapać. Tu jest ogólnie... Aha, tu był jakiś... Dobra.
Pomożesz?
Okej.
Gdzie on jest? A, tam jest. Dobra, czyli on ma jakiś pomysł. Dobra, spróbujmy mu pomóc. Zobaczymy, co on tutaj chce wykombinować w ogóle.
Dobra, gotowy?
Dawaj, dawaj, dawaj. No, jest jakaś... E...
Krok pierwszy wykonany. Krok drugi.
Jakaś dźwignia.
Podnieść żyrandol. Dobra myśl.
Co się tak dziwisz?
No po prostu podziękuj.
Dziękuję.
Okej.
Dobra, zrobiło się szykownie.
Pytanie teraz. Nie. Czyli jednak to nie tak, czyli co? Jak to się teraz tam wspiąć? Gdzie to w ogóle tam iść? To jest pytanie. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Być może...
Teraz nie wyszło, dobra, jeszcze raz. Może tu musimy się do tego pomnika dostać. Pyk. I pyk. I pyk. I pyk. I pyk. I pyk. Nie. Czekajcie, gdzie my to musimy się dostać? Hmm. No nie do końca wiem gdzie w sumie, słuchajcie. Bo tam się nie uda. Hmm. Gdzie by tu się dostać? To jest pytanie. Mhm, dobra, czyli jednak tu musimy na ten łańcuch skoczyć. Tylko teraz po prostu będzie trzeba to zrobić jeszcze inaczej. Nie zeskakiwać od razu z tego, z tego, tego łańcucha, tylko się dobrze rozbujać. I na tym łańcuchu przeskoczyć na te obrazy prawdopodobnie. Dobra, za delikatnie teraz. Trzeba się mocno rozbujać, słuchajcie. Będzie ciężko w sumie. No dobra, jeszcze raz, jeszcze raz spróbujmy. Najważniejsze, że już wiemy, jak to trzeba zrobić. Okej. Jeszcze troszeczkę. No kurde, no. Nie będzie to takie łatwe, wam powiem szczerze. Naprawdę jest ciężko, bo nie wiem, dlaczego on się nie chce tak za bardzo rozbujać. To mnie trochę zastanawia. No spokój się, Żyrandol. Opsa. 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 I jeszcze raz. I jeszcze raz. I jeszcze raz. I jeszcze raz. Dobra, no spokojnie.
Dobra, mamy.
Przepraszam.
Nice.
A, wybacz, kondent.
W końcu poszło.
Baldridge.
Co?
Depczesz po Baldridge'u.
A, faktycznie.
No, dobra, <laughs> nice. Już mówię, nie uda się, słuchajcie, nie? Okej, mamy naszą wieżę. Ole, to jest widok. Jo, pierdykom. Pięknie to wygląda, wam powiem, nie? Dobra, okej. I co? Musimy na górę w takim razie się dostać, no bo innego wyjścia nie mamy. Okej, jesteśmy w środku.
Dobra. No to na górę.
Aż dziw, że te schody się nie rozpadły.
No.
Ej, ej, ej. Nie kracz.
No nie, nie wiem, no dla mnie też w sumie to jest dziwne, bo uważam, że po takim czasie to raczej by się to zawaliło, ale może i nie.
A nie mówiłem?
Dobra, czekajcie, czyli co? Aha, dobra, czyli tu jest no linkę.
Nathan, widzisz tę wieżę?
Uh. Widzę!
To pytanie teraz. Ee, ole, what the fuck? Tego trochę było, wam powiem szczerze. Okej. Dobra, mamy lineczkę. O, o. To nie miało być tak. <laughs> Dobra, jeszcze raz słuchajcie. Myślałem, że po prostu... Mm, mm, czyli to nie tak, dobra. Okej. Okay. No chyba tutaj, nie?
Ej, Sam!
Tak mi się wydaje.
No? Już nic. Po prostu upewniam się, że jeszcze żyjesz.
Dobra. Uuu.
Już prawie na miejscu.
Ka komnata można powiedzieć, słuchajcie, dobra.
Cieszy się jak dzieciak.
Tylko pytanie teraz gdzie? Co tutaj? Okej. Nie, tu raczej nie. A, okej, tu jest jakaś drabina. To chyba musimy się podsadzić.
Podsadzić cię?
Byłbym wdzięczny.
Dawaj Sam, chodź tu. Dawaj, dawaj. Co on robi?
Gotów?
<laughs> Okej, jest na górze. Gitarka.
Dobra, mam coś.
No to zepchnij to.
Odsuń się. No to leć! Chodź.
Dobrze, że wytrzymała podłoga, bo dopiero by było. <laughs> Dobra, tu jakiś skarb też chyba był, ale... Nie wiem, dziwnie to wygląda w sumie. Dobra, zobaczmy, co mamy na górze w takim razie.
Wow, wow. Niezłe widoki, co?
No jest.
No, o jest, jest, jest ten budynek.
Po drugiej stronie rzeki.
To co, idziemy? Złupić bogaczy?
No dobra, tylko teraz trzeba zejść w takim razie. Czyli mamy kolejne...
Ej, da się tam zejść? Ech, tak jakby. Chodź.
No trzeba ostrożnie w takim razie.
Jak myślisz, kiedy dotrzemy do New Devon?
Ach, za kilka godzin. To zależy od tego, ile będzie przeszkód po drodze.
Hmm, czekajcie, bo... O cię w pindę.
R P G! Ja! Jezu! Nic ci nie jest! Nie! No chodź! Przed
Ła. O ty w pindę.
Uważaj! Rusz się!
Ja pierdykam.
Właśnie naprawdę lubią eksplozję, co?
Dobra, jeszcze oberwali. Pierdzielamy.
Idę! Gdzie jesteś?
Dawaj, dawaj.
Chodź!
O cię w pindę.
O Boże! Nathan!
No to już wiemy, kto przyszedł.
Gdzie jesteś? Tu na dole! Chodź!
Hopsa. Dobra, nice. Let's go.
Uwaga!
O cię w pindę.
Jezu, było blisko.
Oni większą rozpierduchę robią niż, niż my, nie?
Mówi, że mają nas dosyć.
Masakra. Aha, to nie tutaj? Ja myślałem, że tu trzeba zeskoczyć. No kurde.
Gdzie jesteś? Tu na dole! Chodź!
No mówię, oni większą rozpierduchę robią niż, niż my, nie?
Jezu, było blisko. Coś mi mówi, że mają nas dosyć.
O, też mi się tak wydaje.
Serio? Wniosek! Tędy! Szybko! Nie czekaj, biegnij!
O cię w pindę.
Nathan! Nathan! Wstawaj, bracie, spadamy! Musimy wiać!
Na co robić taką rozpierduchę? Nie mogą tego na spokojnie? Ja pierdzielę.
Niech ich! Sam! Chodź tutaj!
Dawaj do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. A, ty masz brak rozumu.
O,
No cię w pindę. Dawaj, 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 Nathan, dawaj do góry, do góry, do góry. O, o.
Nie zwalniaj! Nie zatrzymuj się! Nie zatrzymuj się!
Ja pierdykam, dobra, to szybciej. W ostatniej chwili, słuchaj.
Dzięki. What? O, to jakiś obłęd!
Dawaj, dawaj.
Chodu!
No nie, no co jest? Przecież ja zdążyłem dobiec bez kitu.
To jakiś obłęd! Chodu! Pomóż mi otworzyć te cholerne drzwi!
Dawaj, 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 dawaj.
Nie zatrzymuj się!
Uciekamy, spierdzielamy. Dawaj.
Okej.
O, o. Ja pierdykam.
Co tu się dzieje, nie? To jest po prostu obłęd jakiś. Dobra, lecę, nada. No, pindę. Dawaj do góry, do góry, do góry, Nathan, do góry, do góry.
Oj, skop mu tyłek, Sam. Hej, Sam, skop mu tyłek!
No szkurna.
Okej, jeszcze raz.
Dobra, i ja pierdzielę, no wam powiem, że naprawdę tu się hardkorowo zrobiło. <laughs> Dobra, no ale mówię, oni taką rozpierduchę zrobili, że no masakra, nie? Tu nic się teraz nie, nie ten, nie zachowało. Oni wszystko, wszystkie dowody chyba chcą zniszczyć. No dobra, jeszcze ta teraz tu jest. Co za pierdzielona.
Okej, czekaj, czekaj. A. Cześć, Nadine. Miło cię widzieć. A, dobra, mam go, mam go!
Co ty tam bredzisz?
Moje bezpieczne słowo.
Widzę, że cię to bawi.
Ach, tak już czasem mam.
Ta. Ty i twój brat okazaliście się skuteczniejszymi poszukiwaczami skarbów.
No widzisz, jak mi przykro.
Niestety gramy w innych drużynach.
Cześć. Nic straconego.
Zaufać Drake'om? Drugi raz już się nie nabiorę.
Ej, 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 przegadajmy.
No pierdzielona. Dwóch potrafi opierdzielić, nie?
Dobra, to było gorsze niż myślałem. To ja chyba już sobie pójdę.
I ty myślisz, że tak po prostu pozwolę ci odejść?
Byłoby to mądre posunięcie. O, daj spokój, Nadine, serio?
No pierdzielona.
Wiem, że jesteś twarda i w ogóle, ale nas jest dwóch.
Chcę walczyć dwóch na jednego.
Myślicie, że moi ludzie tu nie idą? Muszę im kupić trochę czasu. Chyba że sama was załatwię.
No, jestem w stanie w to uwierzyć, nie? W sumie.
Mordę. Teraz!
No pierdzielona.
Au!
Mam dosyć tej wyspy! Dosyć twojego brata! I mam dosyć ciebie!
O, co to to nie?
Odważ się!
Pierdzielona. <laughs> Dwóch potrafi obalić, no. Co jest? Chłopaki, weź tak się do roboty.
Możemy o tym pogadać?
No pierdykana.
Nie sądzę.
Dawaj, dawaj, dawaj. O, daje sobie radę nasz braciszek, widzę.
Wytrzymaj sam. Już idę.
Zaraz tam będę.
Dla was to tylko za...
Nadine!
A masz ty dziwko. <laughs> Ała. Coś się dźwięki zbugowały. <laughs> Dawaj, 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 dawaj. Oj, szybsza była, no. Pierdzielona.
Jesteś szybka, ale nie aż tak.
Zapomnij o niej. Musimy natychmiast zwiewać za nią i...
No, jeszcze ten, teraz Ray.
Ej, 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 ej! Uspokójmy się. Uspokójmy się, dobrze?
A to ciekawe. Nate? Samuelu?
Odłóżcie swoją broń! Wszyscy!
Nie.
Rafe, przecież on to zrobi.
Nie, nie przejmuj się nim, Nadine. Oni nie mordują z zimną krwią. To nie ich styl.
Taki jesteś pewien, Rafe?
No śmiało. Strzelaj.
Sam.
Zrób to, a zginiecie obaj.
No to trudno. Ani kroku dalej!
Nawet takiego?
Sam, oddaj tę broń!
Ostrzegam cię.
Zrób to!
Spokojnie!
Trzymać ogień, nie strzelać, mówię! Odłóż go.
Spokojnie. Okej? Spokojnie.
Nie martw się, Nadine. To nie w ich stylu.
Nie sądziłem, <laughs> że się odważy. Samuelu, jak tam? Wiedziałeś, że tak się to skończy, co?
Ej! Musiałeś? Masz nas w garści, spokojnie. Jesteś biznesmenem, może dobijemy targu.
A, targu. No, zaciekawiłeś mnie. No śmiało, słucham.
Chwileczkę. Czekaj. Chcesz znaleźć skarb Avery'ego?
Nathan jest za bardzo pobłażliwy, coś mi się wydaje, słuchajcie.
Pomożemy ci.
A ja w zamian was nie zabiję.
Tak. No i odpalisz nam działkę.
<laughs> Ten gość ma naprawdę tupę.
Tylko tyle, żeby mógł się wykupić, okej?
Wykupić?
Nathan.
Tak. Gnił za nas w więzieniu. Uwolnił go niejaki Hector Alcazar. Ma u niego dług.
Wow. O czym ty do cholery gadasz, Nate? Alcazar został zastrzelony. W Argentynie jakieś pół roku temu.
Aha.
To ja wyciągnąłem sama.
Aha.
Co?
O, wow. Co ci powiedział? Sam. Co ty wymyśliłeś za bajeczkę? O Alcazarze? Serio? Smutne. Okłamałeś swojego braciszka?
Mm.
Marnujemy tylko czas.
Momencik.
Sęk w tym, Nate, że ja nie przestałem szukać tego skarbu. Tylko cały czas gubiłem trop. <laughs> A potem słyszę, że nasz drogi Samuel Drake, znawca Avery'ego, żyje. I ma się dobrze. Nie było żadnej ucieczki. Przekupiłem naczelnika, a on wyszedł przez główną bramę. Przez ostatnie dwa lata szukał drugiego krzyża Dyzmy. I wiesz co?
Nieładnie, Samuelu.
Robił to dla mnie.
Nie, to jakaś bzdura.
Czyżby? O! Sam, zaprzeczysz?
Nate.
O, sam. Jezu, nie, nie.
Posłuchaj, skarb Avery'ego jest nasz. Zawsze był nasz.
Porzuciłem dla ciebie wszystko.
<laughs> Ej, słuchaj, słuchaj.
No nieładnie się teraz zachował wobec e, e, tego Natana.
Nate, jeśli cię to pocieszy, mnie również nawiał. Najpierw mi nawiał i wciągnął ciebie oraz tego staruszka w to wszystko, co nie ukrywam sam, bardzo źle mi robi. Ale to jest już przeszłość.
Nie zasługujesz na to.
A ty? Z tego co pamiętam, jesteśmy złodziejami, węszącymi gdzie nie trzeba.
Rafe,
Co?
skończysz to wreszcie, czy ja muszę?
Słyszeliście panią?
Ej, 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 coś pominiesz i możesz się pożegnać ze skarbem. Sam powiedziałeś, że gubiłeś tropy? Zrozum to, Rafe, potrzebujesz nas.
Masz rację. Połowicz.
Tak, odstrzeli.
Wystarczy mi sam.
Zaraz zaczekaj, popełniasz błąd.
Rafe, nie, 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 nie rób tego!
O, jeszcze przerąbałem. No to się wesoło robi.
O Boże. Nate!
O, a ona co tu robi?
Hej, Nate!
No chyba jakieś wspomnienia Nathan ma.
No, oto i on.
A w ogóle kto tu mieszka?
Nie mam pojęcia, ale to na pewno ten adres.
Chyba nikt już. <laughs>
Obserwuję to miejsce od dobrych paru dni. Dom jest pusty.
Mm. Czyli wróciliśmy po dokumenty rodziców, na to by wyszło.
No i jesteśmy.
Ten dom jest wielgachny.
Bracia Drake'owie. No i co, słuchajcie, w takim razie dzięki wam za uwagę.
Od czego mamy zacząć?
Oczywiście na dzisiaj będzie to wszystko.
A najlepiej od znalezienia wejścia.
Yy, no i co? Oczywiście zachęcam was do zostawienia łapy w górę, komentarzy, przepraszam bardzo, subskrypcji z dzwonkiem, byście byli na bieżąco z każdym filmem na moim kanale.
A później zrobimy sobie wycieczkę.
No i co?
Myślisz, że mają tu alarm?
Widzimy się już w następnym odcinku.
Spróbujmy dostać się do środka, nie tłukąc okien.
Na razie, cześć. Strzałeczka.